Hej kochani, dzisiaj sobie zrobimy taki tatuaż. Ciekawe, czy dam radę. Sam jestem ogólnie. Chyba to się najpierw przykleja. Dobra, fajnie, przykleimy to trochę. Weźmiemy. Poczekajcie, muszę wejść i wziąć ręcznik. Dobra, jeszcze chwilkę przytrzymam i zobaczymy. Dobra, dajemy. Mamy namoczone, więc dajemy wodę. Fajnie, że tutaj tak jakby widać, gdzie masz jeszcze nie jakby zaznaczone. Tak to wygląda. Dobra, chwilę poczekam. Ten ręcznik. Chyba jeszcze. Dobra. Nie wiem, czy mi to wyjdzie w ogóle, bo jestem mega słaby w robieniu tatuaży. Zobaczę. Jeszcze troszkę tu i chyba wyjdzie. Ten ręcznik wygląda fatalnie. Daję tu, gdzie chyba nie ma. Ktoś tu wierci. Ja nie mogę, co ludzie tępi. No nie wierć tu, człowieku! Się boję. Tutaj z buta wejdzie. Jakiś typ. Wierci. Kochani, myślę, że to chyba tak trzeba lepiej zobaczyć. Ja nie wiem, czy mi to chodzi. Dobra, odklejamy już, mam to gdzieś.
Ej, kochani, połowa wyszła. Połowa wyszła, jest tak. Nie jest w całości, ale jest. Jeszcze może trochę tego tatuaż brandy nie zostało. Przykleję sobie te części. Ej, mówię, dziwny to w dotyku jest. Ręcznik nie wygląda za dobrze. Jak słyszycie, cały zmoczony. Tatuaż, możemy powiedzieć, że wyszedł fajny nawet, tak z jednym okiem. I wciskamy tą wodę. Ja. Do prania to trzeba dać. Ja tutaj, kochani, na kaloryfer. Więc kończymy. Tak to wyszło. No i papa, najlepszy klub Liverpool.